Siema ziomeczki, wymordy moje kochane, tak jest. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie, no zobaczmy, co dzisiaj mamy na testy. Mianowicie, po co mi ta czap <laughs> latarka, bo dyszę robiłem ee, przy piekarniku, przy kuchence. W dzisiejszym odcinku, a niech ma strata będzie, weźmiemy sobie wyrzutnię kilovka. Mianowicie ta już wyrzutnia kiedyś była u mnie na kanale, e, ale postanowiłem przyjrzeć się jej jeszcze raz. Ze względów takich, że odpalaliśmy ją na kiedyś na Sylwestra, odpalaliśmy i powiem wam, że wyrzutnia mnie dość mocno zaciekawiła. Mianowicie rok produkcji dwa tysiące dwudziesty. W Lidlu za taką wyrzutnię musimy zapłacić sto dziewiętnaście złotych. Mamy tutaj taką, widzicie, taką mamitę, senioritę, z, miałby być wałek, ale jest T N T. Zresztą taka twarz, mm, jakby teściowa czyjaś. Zobaczmy, jak ona wygląda w środku. W środku wyrzutnia wygląda następująco. Strzałka, którą stroną do widowni, ze względu na to, że mamy tutaj strzały e, kątowe. No dobra. Jeszcze tylko gramaturka owej wyrzutni, gramatura owej baterii. Kurde, powiem wam, nie, nieprzyzwyczajony jestem. sześćset czterdzieści jeden przecinek pięćdziesiąt osiem. Czyli nie jest to zbyt dużo jak na wyrzutnię stustrzałową kaliber dwadzieścia milimetrów, ale sobie przetestujemy. Zobaczymy, czy warto sobie coś takiego w Lidlu zakupić, czy też nie. Drugą wyrzutnią, jaką weźmiemy sobie, a niech będzie wyrzutnia Gigantica. Tak jest, wyrzutnia Gigantica. I na pierwszy rzut, jak je się łapie, to jest tutaj strasznie boki schodzą do środka. Eee, tak, Gigantica w Lidlu za taką kosteczkę trzeba zapłacić sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Eee, gramatura tej maciory wynosi, już wam mówię, e, siedemset sześćdziesiąt trzy przecinek dwa grama mieszaniny. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt strzałów, kategoria F trzy, rok wyrobu dwa tysiące dwudziesty. Wy prawdopodobnie w Lidlu teraz będziecie nabywać dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W środku mamy wyrzutnię, która ma kaliber dwadzieścia milimetrów. Oczywiście strzałeczka, którą stroną do widowni, czyli mamy strzały kątowe. A więc e, zapraszam jeszcze jedno takie małe, krótkie sprostowanie. E, ja te wyrzutnie w ciągu roku zakupiłem od prywatnej osoby, która po prostu nabyła większą ilość z Lidla i po prostu z, po tańszych pieniążkach sprzedała. Ze względu na to, że ja nie wiem, co będzie w okresie między świętami a Sylwestrem, bo to różnie bywa.
A udało mi się kupić, a te wyrzutnie co roku są w Lidlu, więc jeśli wam nagram i wrzucę właśnie między świętami a Sylwestrem, będziecie wiedzieć, czy warto to zakupić, czy też nie, bo jeśli chodzi o firmę Pyroco, one, e, oni trzymają, jak to się mówi, poziom swoich wyrobów, nie nerfią ich, a nawet bym powiedział, że delikatnie podnoszą e, ku górze. Więc ja ten odcinek nagrywam o wiele, wiele wcześniej niż wy to oglądacie, ze względu na to, że tak jak powiedziałem, zakupiłem, e, mam możliwość, to po prostu to nagrywam dla was, żebyście zobaczyli, czy warto sobie coś takiego w Lidlu zakupić, czy też nie. Nie mogę wam tego wrzucić z krótkiej piłki na przykład w środku lata, czy we wrześniu, czy w październiku, e, czy w marcu, kiedy nagrywam ten odcinek, ze względu na to, że jak ja wam to wrzucę, to wy wszyscy zleją ten odcinek z jednego prostego powodu, bo nikt tego nie kupi. Po co wrzucać coś, czego nie, nie kupimy? A to nie jest retrospominka, to jest coś, co jest dostępne tylko raz do roku w Lidlu, przed Sylwestrem, więc dlatego ten odcinek wleci przed Sylwestrem, wtedy, kiedy będą te kostki dostępne w Lidlu. Dlatego czasami tak nie wiem, jak mam się wyrażać, bo to tak chciałbym wrzucić wam teraz e, w marcu, czy na wakacje, czy nawet we wrześniu, ale no tak głupio będzie to wrzucić i polecać produkty z Lidla, jak te produkty dopiero będą przed samym Sylwestrem. E, A te dwie kolejne zobaczycie w kolejnym odcinku. Bierzemy się za test tych dwóch kosteczek. Andrzej odpalił kilowkę. O! To jest ładne. Mróz leci. Wow!
To było to.
To było to! Dawaj teraz gigantikę. Powiem wam, kilowka to jest obowiązek chyba z Lidla.
Warta jest zakupu.
Co kilka sztuk zawsze yy, świeci koniec.
No. To sto dziewiętnaście złotych w Lidlu.
No. Ale finał to ło.
Dobra. Strzały kątowe to rewelacja.
O ku... O szeroko.
Wyżej strzela. Elegancko.
Szeroki bardzo kąt ma. Ty, to jest dwadzieścia milimetrów?
Tam był multikaliber.
Wow!
No to mi bardziej tego jeszcze podchodzi.
Też rewelacja. Nie no, nie przy rurkach. Idziemy najpierw zobaczyć. Kilowka, jak za sto dziewiętnaście złotych. Dziewiąteczka z plusem. Rewelacja. Ta druga, trzeba zobaczyć, ile kosztowała. To był multikaliber?
No nie.
Tak. dwadzieścia i dwadzieścia pięć. Ale miała bardzo szeroki kąt strzelania.
Tak.
Ale też bardzo fajna. Ale jak się rozlatuje, widzisz? Zobacz. Dobrze, że jest w kartonie. Gdyby nie była w kartonie, by się rozleciała. Patrz, rozleciała się całe. Zobacz, ile ta kosztowała. O, ale śmierdzi. Od spodu jest cena.
sto sześćdziesiąt dziewięć.
Za sto sześćdziesiąt dziewięć? Powiem ci, fajna. Na osiem z plusem zasługuje. Kilowka ode mnie ma dziewięć z plusem. To tyle. Trzymajcie się ciepło, wbijajcie na Instagrama Machony sześćdziesiąt dziewięć i kanał Machony bez spiny. Elo.